Cześć! <clears throat> Hello everybody, to ja. To, co przed chwilą zobaczyliście, to była Moskwa. To była rzeka Moskwa. Jeszcze muszę zapalić światło. To była rzeka Moskwa, a to, co było na samym początku zoomem cyfrowym, próbowałam wam pokazać Kreml, ale mi chyba nie wyszło. Nie wiem, w każdym razie już jestem na miejscu, już jestem w Moskwie. Eee, dlaczego robię ten filmik? Dlaczego robię ten filmik? Już wam mówię, ponieważ... Ym... O, proszę bardzo, tutaj jest drugi zamykany balkon i tutaj jest mój softbox, który jednak zdołał przyjechać. Dobra, ym, tak próbuję stanąć gdzieś, żeby było mnie widać, bo jeszcze nie zainstalowałam softboxa. Okej, mogę być tak. Dobra, więc moi drodzy, yy, miałam filmik na temat mojego wyjazdu do Warszawy na mediafunlab organizowane przez Maćka. No i mój panel wczoraj pojawił się w sieci, to znaczy pojawił się na kanale Maćka i wszystko. No i stwierdziłam, że... Yy, I słyszałam też, że byliście zainteresowani, więc chciałabym wam go pokazać. I teraz jak to zrobimy? Zrobimy to w bardzo łatwy sposób, ponieważ wzięłam udział również w wywiadzie dla Like T V yy, i muszę przyznać, że był mój to pierwszy wywiad przed taką kamerą, więc, więc w ogóle aż się dziwię, że nie stresowałam się bardziej. W każdym razie, no, jest kilka filmów, które chciałabym wam pokazać oczywiście w momencie, jeżeli jesteście zainteresowani, prawda? I zrobimy ten, to w ten sposób. Będzie playlista. To znaczy, ten filmik jest jeszcze przed playlistą. Jeżeli klikniecie sobie tutaj, to tu zacznie się playlista. I teraz na czym to polega? Na tym, że do tej playlisty wrzucę wywiad, który trwa jakoś pięć minut i panel, który trwa niestety czterdzieści minut, więc lepiej sobie przygotować jakąś kawkę czy herbatę, albo po prostu obejrzeć w momencie, kiedy będzie czas, bo to się będzie włączać, włączać automatycznie. Więc w momencie, jak klikniecie na playliście, na playlistę, ona pójdzie, pójdzie wywiad, pójdzie panel, a potem pójdzie drugi filmik, znaczy drugi filmik ze mną tutaj e, już będzie ukryty, także ten ostatni filmik z moją mordą tutaj będzie zakończeniem tej playlisty. Także nie musicie nic robić, wystarczy, że klikniecie raz, usiądziecie, napijecie się kawki, herbatki, weźmiecie sobie obiadek i ten. No i bardzo jestem potem ciekawa waszych opinii na temat tych głupot, które tam były, mniejszych lub większych. No to do zobaczenia w następnym filmiku pod koniec playlisty. Bye!